I lived a fairly decent life with me bartenders and my wife. Won't you listen to what I have to say? Well, like some violence and some love. I spilled some beer, she spit some blood. We never fought on Christmas Day, okay? Now I can say I had no luck. A job and a cabin and my old truck. Hookah once a month if I had a buck. I never pissed my jeans when I was awake. But someday it will all fall apart. It will get to your soul and kill your heart. Your friends will let you down. Love was a plastic crown, so better beat this down if you still can. My brother George isn't very bright, he's into young girls and dog fights. I never give a damn about dogs, dogs, but I'm sure my wife likes them a lot. She went to see it now and then, every time I was hunting with my friend. Last Sunday I took a long way home to see my beloved brother George.
Cześć, Aneta.
But someday it will all fall apart. It will get to your soul and kill your heart. Your friends will let you down. Love was a plastic crown, so better beat this down if you still can. I couldn't find him where two dogs were fighting, so I sneaked to his cabin to see what's happening. Then I saw them lying on the floor, my old woman and my beloved brother George.
Hey, goddamn, what you doing there?
And I shouted while I was taking my aim, but some dirty old dog has bitten my leg, and the rifle went off in my hand. When I woke up, they were covered in blood. I must have taken them with just one shot. After then, I realized I'd drawn a silver fur and a pair of fangs. I escaped the cabin on my four legs, howling the moon right for five long days. I spread the terror, bitten and biting, killing, screwing, bleeding and fighting. No one could really hold me back, but they finally got me in the railroad track. So someday it will all fall apart. It will get to your soul and kill your heart. Your friends will let you down. Love was a plastic crown, so better live this down while you still can.
Sir, I ask politely. I'm not a real dog, it's barking and biting. I swear I can't control my rage. So let me out of this fucking cage. So let me out of this fucking cage. So let me out of this fucking cage.
On tu przeklina.
I was just thirty-three with lazy hands, just beating my wife and pissing my pants.
No, dzień dobry. Jeszcze dwie minuty w sumie. Yy, ale to nic, już zróbmy to. Zaraz wam powiem coś. A to piję e, kawę, która z wyrazem chyba, chyba wdzięczności. <laughs> Albo przynajmniej tego, że się lubimy. Eee, kochani, dostałem taką pakę ze Szwajcarii.
Oh no, I didn't know.
Eee, Chicodoro. Kurka, sześć punktów, nie wiem za co, ale będę właśnie próbował.
End up here.
Eee, kilogram pięknego, pięknie palonego ziarna, nieprzepalonego. Powąchajcie.
Crazy eyes.
Rewelacja po prostu. Dobra, zanim zaczniemy, to w tle leci płyta Night Howler zespołu Neal Cassady. Neal Cassady z Krakowa. Pozdrawiam Rafała i resztę chłopaków, Marcina, Tomka i chyba wszystkich ich nie spamiętałem, ale pozdrawiam serdecznie. Jak się macie w ten piękny wtorek październikowy, dwudziestego drugiego października, kiedy to muszę zmienić y, serwer i już to zrobiłem. E, witam was pięknie. Powiedzcie, jak mnie słychać, jak mnie widać. Czy widać, czy słychać. Elo, elo. Dobra, mamy wpół do. Cześć i czołem, nazywam się to... Może... Sorry, Rafał. Ym, kawa z panem Winylem. Pan Winyl to ja, to jest kawa. Witam was serdecznie. Yy, dzisiaj chciałem powiedzieć chwilę o wdzięczności. Ale zanim yy, powiem cokolwiek, to będę się z wami witał. Yy, o kurczę, jest was trochę, więc yy, Michała, Ediego, Kamila, Adama, Anę, Jakuba, yy, Anetę już witałem, Marka, witam was serdecznie wszystkich. Yy, powiedzcie, jak mnie widać i czy mnie słychać. Coś mi to słońce tu za bardzo chyba daje i tak naprawdę jestem w jakimś cieniu. Mm, jakość pewnie dzisiaj będzie średnia z tego wszystkiego. Właśnie sobie zaparzyłem świeżą kawkę, którą dostałem, moi drodzy, od Wojtka zespołu Z zespołu Druides i kurka, kupił to dla mnie w Szwajcarii, kiedy był tam ostatnio. Wojtek jest takim człowiekiem, który jest tak zaangażowany w muzę, że wyjeżdża za granicę, pracuje na budowie, zarabia hajs, żeby grać, żeby wydawać. I chyba w, w ramach podzięki po prostu, albo dlatego, że mnie lubi, przysłał mi cały kilogram pięknie palonej, pachnącej kawy. Cicodoro Tradition Cafe, szwajcarska kawa, właśnie ją spróbuję. O kurka. To prawda. Cholera, szkoda, że nie ma nikogo z was, z kim, z kim mógłbym się tutaj e, podzielić, ale to nic. E, słuchajcie, jeszcze raz. Witam Anię, Anię. Czołem Anna, Anna. Wow, cześć Marcin. Ej, ta kawa jest naprawdę rewelacja. Yy, może wam zadam na sam początek takie pytanie, czym według was jest wdzięczność? Yy, jeśli Wojtek przysłał mi tą, ten kilogram yy, kawy, dlatego że mnie lubi i w jakiś sposób jest yy, mi wdzięczny za to, że mu yy, pomagam, to jest super. I ja też lubię jak wyrażać wdzięczność swoją i być wdzięcznym. Ale może nie, nie o takiej, poczekajcie, może nie o takim typie wdzięczności właściwie yy, chciałem dzisiaj powiedzieć, bo yy, jest takie coś. Wyszedłem dzisiaj na dwór yy, i sobie popatrzyłem po prostu na ten piękny świat. U nas słońce daje mocno, nie wiem jak u was, może akurat u was nie jest tak piękny dzień. Yy, I w tym, poczekajcie, może ja usiądę w tym słońcu bardziej. Yy, więc yy, pomyślałem sobie, że mm, kurka, jest taka pogoda ładna. Ja jestem zdrowy, wyspałem się, piję sobie kawę w towarzystwie wspaniałych ludzi i wezbrała we mnie, no właśnie, wezbrała we mnie wdzięczność. To dziwne uczucie, kiedy doceniasz nagle wszystko, co jest wkoło i nie jest to milionem dolarów, nie jest to wypasioną furą, spełnionymi marzeniami, dalekimi wycieczkami. Niedawno słuchałem sobie mm, jakiegoś takiego em, w internecie filmiku, w którym też ktoś opowiadał o szczęściu yy, i właściwie czym jest radość, czym jest szczęście. I tak zacząłem, zacząłem sobie nad tym się zastanawiać, yy, ale zanim pozastanawiam się z wami, to chciałem wam opisać ten dzisiejszy stan bardziej dokładnie.
Wstałem dziś, dzisiaj zaspałem w ogóle. E, mam taką możliwość, że mogę sobie zaspać. I wstałem dopiero za piętnaście dziewiąta. Nie spałem w nocy za dobrze i tak sobie zacząłem myśleć, kurczę, jest, spóźniłem się do pracy. No wiecie, ja pracuję, tam jest moja sypialnia, ja pracuję tutaj, więc ciężko powiedzieć, że się, że się spóźniłem do pracy. Yy, ale sam sobie jestem szefem i sam sobie wyznaczam rytm pracy. No, pracuję od ósmej minimum do osiemnastej yy, codziennie, więc yy, wygląda to niezbyt ciekawie, kiedy sam się z sobą umawiam, że wstanę, a nie wstanę. Yy, no ale dobra. Yy, powód pierwszy, yy, mogłem zaspać, także kurczę, to było fenomenalne. Jest, jestem, jestem zadowolony z tego, że mogę zaspać. Mam powód do tego, żeby zaspać. Nie gniję w łóżku cały dzień yy, i jestem aktywną osobą i zdarza mi się zaspać i to też jest powód do wdzięczności. Ale później musiałem pójść do, do, do skrzynki na listy i po prostu wyszedłem na podwórko, a mieszkam na wsi. Naprawdę, gdybyście zobaczyli widok za oknem, e, żółknące lasy i, i mgiełkę i to słońce, które tą mgiełkę przebija i ptaszki, które śpiewają, to mnie jakoś tak mocno urzekło, że zacząłem się naprawdę zastanawiać nad tym, czy kurka ze mną dzisiaj jest wszystko w porządku. No bo zacząłem się pałować tym, że przecież zaspałem, kurczę, miałem tyle rzeczy do zrobienia, kurier zaraz przyjedzie, muszę jechać do Zgorzelca, odesłać płyty Elizie do, do Łodzi, żeby, żeby miała je na pojutrze na koncert, no nie, więc wiecie, tu się zaczyna robić tak, że, że, że kurier z Anglii gdzieś tam ma przy... Nie, on dzisiaj nie ma przyjechać. No, ale że trzeba kupę rzeczy zrobić, że przecież druides właśnie... Płyta się tłoczy i, i mamy cinemonów do zrobienia, nowy sklep do odpalenia, mnóstwo tych rzeczy. I wiecie, w tym pędzie, w toku takich, takiego, takiego życia, co trzeba zrobić, jak to trzeba zrobić, kiedy to trzeba zrobić, gdzie ten mój kalendarz, co ja tutaj sobie zapisałem, wiesz, punkty, punkty, punkty. Ja zauważyłem, że mimo tego, że dosyć często mam, yy, bym powiedział, serce wrażliwe i, i, i ochocze do, do wdzięczności, to w tym wszystkim czasami zapominam, yy, że dzień nie polega na tym, żeby zrobić rzeczy. Nie wiem, jak wy to widzicie, bo ja to właśnie widzę tak, że każdy dzień jest po to, żeby kogoś kochać, coś od siebie dać, kogoś przytulić, powiedzieć komuś coś dobrego. Yy, można zrobić dobry deal, <laughs> komuś pomóc i na tym zarobić, yy, to, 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 to nie jest żaden problem. Ale tak naprawdę, kiedy wyszedłem dzisiaj na dwór, to powiem wam szczerze, że zobaczyłem takie dwa wróbelki, które siedziały na krzaczku i skubały jakieś sobie jakieś takie czerwone kuleczki, no nie? Jeszcze jest dosyć ciepło, więc latały tam jakieś osy i tak dalej. I pierwsze, co mi przyszło do głowy, kurka, lecę na YouTube'a Bo chcę poczytać trochę co o tych wróblach. Bo chcę zobaczyć filmik, w którym ktoś mi opowie, o co biega z tymi wróblami, czemu one tam o tej porze te, te kuleczki skubią, co to za kuleczki. I wiecie, i wtedy mi ściekło, że ja się spieszę, wiecie, że ja nie mam czasu zachwycić się. Kurczę, przy całej swojej takim dobrym mniemaniu na swój własny temat, rozumiem, że ja nie mam czasu dla samego siebie, żeby docenić to, co w życiu mam. No i teraz polecę hardcorem, bo opowiem wam, że śnił mi się, śniła mi się dzisiaj druga wojna światowa i byłem, byłem po prostu w jakimś getto yy, żydowskim, zdaje się, i po prostu byłem jednym z Żydów, który był ścigany. I okazało się, że nie ma się gdzie ukryć, nie ma gdzie spać, nie ma gdzie, gdzie czego zjeść. I zacząłem, po prostu obudziłem się, nie wiem, o drugiej w nocy czy o trzeciej. I nagle okazało się, że budzę się, śpi obok moja żona, i mamy mm, ładne mieszkanko, wynajmujemy, yy, mamy fajny samochód i wiecie, nagle ten kontrast tych uczuć, które miałem w nocy, przez to, co, przez to, co mi się przyśniło, te uczucia, których nawet nie mam pojęcia, nie, nie wyobrażam sobie, co może czuć człowiek, który jest zaszczuty, którego ganiają, którego chcą zabić w okrutny sposób. I nagle, i to jest fragment historii tego kraju, kurczę, gdzie ludzie nie mieli niczego, co my mamy teraz. Nie wiem, czy wiecie, ale jest, jesteśmy, w, nie wiem, w pięciu procentach całej populacji świata, która chyba ma cały czas bieżącą wodę, cały czas co jeść, yy, ma łóżko do spania i dach nad głową. dziewięćdziesiąt pięć procent, a umie czytać i pisać. dziewięćdziesiąt pięć procent, tak proporcje są tutaj, tak, że bardzo wie, duża większość nie ma, nie ma tych pięciu podstawowych rzeczy, albo przynajmniej jednej z nich. Więc kochani, dzisiaj ta wdzięczność okazuje się, że właściwie powinna być wymogiem e, takim, że jesteśmy zdrowi, albo przynajmniej jeśli na coś chorujemy, to żyjemy z takim dostępem do, do służby zdrowia, jakakolwiek by ona nie była. E, I mam znajomą, która, e, bardziej znajomą znajomej, która służy w Afryce, która do najbliższego lekarza ma trzy dni. E, bo, ta, bo po prostu ta, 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 taka jest rzadkość służby zdrowia w tym kraju, gdzie ona jest. Więc to, że, że nawet jak mnie boli ząb i mogę pójść sobie do, do, do dentysty, co prawda muszę poczekać dwa tygodnie yy, z tym bólem, ale jednak to jest trochę coś innego niż jak nie mogę w ogóle do niego pójść i muszę sam sobie łyżwą wyrwać ząba. Więc żeby już tak kompletnie nie zdołować na sam początek, to jest dużo rzeczy, za które możemy być wdzięczni. Jeśli nie wiecie, jakie to są, To się po prostu rozejrzyjcie, choćby po, po stanie posiadania, bo jeśli mnie oglądacie, to już macie telefon albo laptopa i to już jest powód do radochy i wdzięczności, bo możecie się kontaktować z ludźmi, no nie? E, Jeśli macie stół, na który możecie zjeść i macie co włożyć do garka, to to już jest naprawdę e, dużo. Jeśli macie gramofon i słuchacie płyt, to ja myślę, że jesteście o tyle od nieba. <laughs> Poczekajcie, zaschło mi. I tak nikt nic nie pisze, nie wiem, czy tak porywająco mówię, czy właściwie tak nudzę, także jakiś komentarz moglibyście dać. Aha, chyba że ja tutaj jeszcze zaprosiłem was do... Ym, pozdro. Moje płyty. Cześć, Elit. A, tutaj też są, dobra. Pozdro dla winyli, dostałem proszę pana tak, że nie ma ciśnienia. Dobra, okej, kochani. E, więc e, tu elo, elo, e, witam serde, serdello. No i dobra, no to, no to tyle chciałem o tej wdzięczności. Ja mam nadzieję, że to w jakiś sposób ma dla was sens, co ja tutaj mówię. E, bo mam jakoś tak na sercu to, żebyśmy nie, właściwie po co to mówię? To chyba po to, żebyśmy em, przestali marudzić. E, często słyszę marudzenie. E, często słyszę marudzenie wokół siebie i powiem wam, ja się oduczyłem marudzić. E, zacząłem właściwie dziękować. Przestałem krytykować, zacząłem doceniać. Em, zacząłem doceniać i to zmieniło moje życie tak naprawdę, to nie? Bo pff, żeby, żeby nie być gołosłownym, to w momencie, kiedy przestałem marudzić i patrzeć na wszystko w koło jako na zagrożenie, e, a zacząłem szukać w sobie e, właśnie wdzięczności za to, co już mam, jakoś się okazało, że to, co jest na zewnątrz, co miało być tym zagrożeniem, przestało nim być. To jest taka optyka jakaś e, dziwna, nie? Wiecie, ja, ja wierzę w Boga, więc dla mnie jakby perspektywa e, taka e, ludzka jest, e, jest, jest perspektywą, bo sam jestem człowiekiem, ale też wierzę, że jest Bóg, który, który jest dobry i nas kocha i staram się zrozumieć tą wyższą perspektywę. A ta wyższa, wyższa perspektywa to nie jest patrzenie na to, co właściwie mnie e, boli, tylko właściwie to, za co mogę być wdzięczny, bo nawet, nawet ekstremalnie można powiedzieć, że jestem wdzięczny za ból czasami, który, który czuję, bo wiem, że żyję, a dla mnie życie jest mega wartością. E, więc kochani, e, z tego punktu e, patrząc, chciałem właśnie, że tak zara- nie zarażać, zarażać to jest też złe słowo, bo on od razu konektuje jakąś chorobę, a wdzięczność to nie jest choroba, wdzięczność to jest fajny stan. Chciałbym, i tego wam życzę, bo, bo, bo tego wam życzę, jakby udzielam wam z mojego serducha do waszego, abyście doświadczali tej, e, tej wdzięczności w swoim życiu. Możecie już nawet dzisiaj rozejrzeć się w koło i pomyśleć, za co jestem wdzięczny. Wiecie co, ja patrzę na wieszak i widzę tam kupę fajnych ciuchów, które ma ja i moja żona. I właśnie myślę sobie, to jest niesamowite, że mamy kupę fajnych ciuchów. Kiedyś był taki czas, że miałem jedną parę spodni. Kiedyś był czas, kiedy byłem że tak to się mówię w rock'n'rollowym świecie, na dnie. E, I, a teraz już nie jestem. I dzięki Bogu i dobrym ludziom e, jestem tu, gdzie jestem. Więc tych rzeczy, za które jestem wdzięczny, jest naprawdę masa i mógłbym je wymieniać. E, choćby od tego, że mogę, wiecie co, ja mam taką poranną, można to powiedzieć, modlitwę, e, takie wezwanie, że ja e, dziękuję za to, że mogę wypić kawę w kraju, w którym jest pokój. Jest y, babcia mojej żony, ma dziewięćdziesiąt dwa lata, ona przeżyła Syberię i powiem wam, że ona mówi coś takiego: wojna to jest najgorsza. Mówię, Panie Boże, żeby jak wojna, to niech ona idzie na, na las, no nie? Yy, bo powiem wam, że ona doświadczyła skutków wojny i poziom jej wdzięczności za kromkę chleba jest niesamowity. I ja myślę sobie, że czasami nam się w dupach przewraca od tego, jak, i jak wiele rzeczy mamy. I ich nie dostrzegamy, no nie? Nie wiem, to już wygląda tak, że y, zdarza się, że po prostu obrastamy w rzeczy wkoło siebie, nie potrafimy ich nawet docenić, a to pokazuje, że, że gonimy za czymś, czego jeszcze nie mamy, to nas dalej nie satysfakcjonuje. My szukamy więcej rzeczy, które mogą dać nam satysfakcję. Jak nie jesteśmy w stanie się zatrzymać i podziękować za to Bogu czy komukolwiek, komuś, dzięki komu to mamy, że mamy tak naprawdę wiele. Tak jak już powiedziałem wcześniej, dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi około nie ma tych rzeczy, których my mamy tutaj w Europie. Jesteśmy, naprawdę żyjemy w komfortowych warunkach. Ja myślę, że te komfortowe warunki nas czasami udupiają, jak mówił Gombrowicz. Jesteśmy upupieni, bo nie mamy w sobie, nie mamy w sobie takiej siły, żeby wstać i zawalczyć o to, co dobre, bo przygniata, przygniata nas góra rzeczy, których nie potrzebujemy, które kupiliśmy na kredyt i za które nawet nie potrafimy być wdzięczni. Właściwie nie ma być, jak być wdzięcznym, ciężko być wdzięcznym za rzeczy, które, które nas obciążają. Kupowanie na kredyt na przykład. Yy, więc, kochani, mnie uratowało od zgnuśnienia i od tego, żeby nie pierdzielnąć tego wszystkiego i powiedzieć, ludzie są do bani, nie będę tego robił, idę do pracy i nic więcej, yy, nic, zamknę się i będę grał w PlayStation. Mnie to uratowała wdzięczność i dostrzeganie małych, malutkich rzeczy w moim życiu, które yy, mnie napawają radością. I w momencie, kiedy zaczynam widzieć dwa wróbelki na krzaczku skubiących czerwoną kulkę, to bardzo chętnie się zatrzymuję, żeby się nad tym pochylić i zastanowić. Czekajcie, przełożę stronę. O! Nowożki.
Bo z nami dzisiaj, i tu już będziemy kończyć, z nami dzisiaj zespół Neal Cassady, płyta Night Howler. E, <laughs> poszukajcie sobie w słowniku, co znaczy Night Howler. E, w ogóle jestem wdzięczny chłopakom za tą płytę i że mogę ją dzisiaj prezentować. Przypomnę ją w czwartek podczas wieczoru z panem Winylem z konkretnego powodu. E, zatem, kochani, wdzięczność to jest taki fajny cukierek, którego powinniśmy coraz częściej jeść, bo jego słodycz e, powoduje, że serca nam miękną, radują się, jesteśmy lepsi dla innych, potrafimy być mili, potrafimy się cieszyć tym, co mamy wkoło, nie marudzimy, a jak pokazują ostatnie badania psychologiczne, marudzenie zabija. Jeśli, jeśli masz tendencję do marudzenia, nie wiesz, co z tym zrobić, to zacznij doceniać drobne rzeczy w swoim życiu. Jeśli jesteś pesymistą patologicznym, że nie widzisz żadnego światła w tunelu, nawet, nawet w tunelu nie widzisz światła, to po prostu zacznij dostrzegać najdrobniejsze rzeczy. I powiem ci, jedną z moich tajemnic, mojej, że tak powiem, radości i dzielenia się radością jest to, że ja w momencie słabości swoimi ustami, ustema, ustema, po prostu mówię, mówię, że jestem wdzięczny za to, że żyję. <laughs> To jest najprostsze, co mogę powiedzieć. Tylko to, no nie? Ale to coś już zmienia. Powiem wam, że wyrażanie wdzięczności, choćbyś jej nawet nie czuł, nie czuła, wypowiedzenie czegoś, co oczywiście wiesz, że jest prawdą, bo na przykład jesteś wdzięczny za swoją żonę, za swojego męża, za swojego partnera, mamę, za pracę, za, za to, że się najadłeś, yy, powoduje, że jesteśmy, coś się dzieje w naszym sercu, co nie pozwala mu skostnieć. Jeśli po prostu nie wyrażamy wdzięczności, szacunku jakiegoś do tego, co choćby posiadamy, a już nie choćby, choćby, nie choćby wobec ludzi, tylko choćby za rzeczy, które mamy, które pozwalają nam żyć dobrze, wyrażanie wdzięczności nie pozwala skostnieć serca. A miękkie serce to jest serce kochające, to jest serce, które chce dawać i dzielić się. I to jest serce, które może coś na tym świecie zmienić. I to jest serce, które może zmienić także, jeśli jesteś artystą, artystką, twoją karierę. <laughs> A jeśli nie jesteś artystą, artystką, to się staniesz artystą, <laughs> artystką. Kochani, będę kończył. Rafał dołączył klimat z zespołu e, Night Howler. E, nie wiem, czy Rafał e, będzie zadowolony, że właściwie jego płyta jest tłem do tak tkliwego tematu, jakim jest wdzięczność. E, ale Rafał jest wdzięczną osobą. E, także pozdrawiam zespół Neal Cassady, pozdrawiam Natalię, kto tu jeszcze? Natalię, zespół Box Anima i Namena Lala. <laughs> Udało mi się chyba. Norberta polecę, po, pozdrawiam Lenę, Paulinę, Jarka, Aleksandra, cześć, Anię, Anetę już pozdrawiałem, zespół Phoenix Band, nie znam, muszę poznać. Szymonka z z zespołu Nowomowa, Marcina Giza z zespołu Dziewczęta, chłopaki grają lada chwila w Krakowie, Kamila, Ediego, Micha, a to już chłopaków i dziewczęta pozdrawiałem, i dziewczyny. Czekajcie, bo tu jeszcze mam takie drugie okno otwarte, w którym chyba też ktoś coś tam komentował, ale to będzie yy, okidoki. Yy, no niestety, nic tutaj się nie doczytam. No nie. A nie, coś tu się doczytam. Czekajcie, jeszcze jest jakieś, mam okno tutaj. Doszły, pozdro. Marcin Giza, w robocie siedzę, ale słucham, super, dzień dobry, co słuchane, jak samopoczucie, o co chodzi? Norbert pytał, mam nadzieję, że się wyjaśniło. E, siema byku, dopiero załapałem, że nadajesz, cześć Lukas, pozdro, skądś to znam, upupiony, <laughs> Lukas, nie daj się. Natalia z Box Anima, totalnie się zgadzam, wdzięczność to jest życiodajna siła. I tak trzymać. Fajnie, dzięki kochani, jesteście czadowi, super, że dołączyliście. Eee, tak, Namena Lala, zapamiętajcie, i Box Anima. Eee, także e, to koniecznie. Kochani, e, w tle leciało Night Howler zespołu Neal Cassady e, i Fabulous Ensemble. E, jest to, że tak powiem, pierwsza, pierwsza odsłona zespołu Neal Cassady. Teraz mamy Neal Cassady, pięcioosobowy, szykują nowy materiał. A starego materiału posłuchamy jeszcze trochę w czwartek. No, także, aha, jeszcze, czekajcie! Gdzie oni są? Wszyscy moi przyjaciele, ele, ele, bo mamy jeszcze coś. E, w czwartek też e, zespół X z piękną wokalistką Agatą, z pięknym wokalem Agaty. A, chociaż Agata zdaje się też jest piękna, jak wszyscy ludzie e, w tym zespole. Zespół Cannonball, Friends with Benefit. E, taki rozpustny rock and roll. No i w końcu Ania Repunkblika, e, nieustanne pogo. To tyle, no nie? Ehm, poranne niespodzianki, pisze Rafał. Spoko, pozdro, także poranne niespodzianki. Jesteś wdzięczny za poranne niespodzianki, czy jestem poranną niespodzianką? Trzymajcie się, to była dobra kawa z panem winylem. Właśnie takie myślę, żeby te kawy były może bardziej filozoficzne. Tak czy siak, trzymajcie się. Dobrego dnia, miękkiego serducha, niech wam bije, niech krew im płynie i życie niech wam po prostu dudni w uszach. Bądźcie wdzięczni za każdą sekundę. Yo!
I've known about you ever since I